Siemanko widzowie, e, w czwartym odcinku Kwaśnych Rzeczy. Dzisiaj sprawdzimy kwasek cytrynowy. Pierwszy raz w życiu go będę jadł i zobaczymy, czy jest kwaśny i czy jest cytrynowy. E, Nasypię sobie trochę do ręki. Wygląda bardzo apetycznie. O kurwa! Bardzo wyżera język. W takich ilościach nie jest jadalny. E, no taki ma gówniany posmak, trochę jak ten napój limonkowy z odcinka pierwszego. Ale w pojedynczych takich małych dawkach myślę, że może być bardzo dobrym zamiennikiem dla zwykłych cytryn. Jest też bardzo tani i myślę, że może starczyć na długo, ponieważ trzeba go tak dawkować. E, myślę, że oceną moją na dziesięć, jak już wiecie, byłoby sześć.